Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które rozważamy dzisiaj w drugą niedzielę po Epifanii, jest to słowo wyjęte z księgi proroka Jeremiasza w rozdziale 14. Przy tej okazji chcę zachęcić do tego, aby spojrzeć sobie do książeczki z Biblią na co dzień na tekst, który jest przeznaczony do rozważania i przeczytać go wcześniej, w sobotę na przykład, i przyjść już z pewnymi myślami na nabożeństwo. Nie gwarantuję, że na każdym nabożeństwie ten tekst będziemy przerabiać, ale zachęcam gorąco, by z tego korzystać, z tego narzędzia. My spoglądamy do 14 rozdziału Księgi proroka Jeremiasza. Jest to mniej więcej w środku naszej Biblii, strona 831. 831. Pierwsze 9 wierszy. Wsłuchajmy się w te słowa. Słowo Pana, które doszło Jeremiasza z powodu wielkiej posuchy. W smutku pogrążony jest Juda, a w jego bramach lud omdlewa z wyczerpania. W żałobie pochylony jest ku ziemi, a krzyk Jeruzalemu wznosi się w górę. Ich możni ślą swoje sługi po wodę. Ci przychodzą do studzien, lecz wody nie znajdują. Wracają z próżnymi dzbanami, zawiedzeni i zawstydzeni zasłaniają swoją głowę. Z powodu spieczonej gleby nie było bowiem deszczu na ziemi, rolnicy są zawiedzeni, zasłaniają swoją głowę. Nawet łania, gdy w polu miota, porzuca swoje młode, gdyż nie ma trawy, a dzikie osły stojąc na gołych wzniesieniach łapią powietrze jak szakale. Ich oczy gasną, gdyż nie ma zieleni. Chociaż nasze winy świadczą przeciwko nam, uczyń, o Panie, jak Ci każe Twoje imię, gdyż liczne są nasze wykroczenia, którymi przeciwko Tobie zgrzeszyliśmy. O nadziejo Izraela, jego wybawco w czasach niedoli, czemu jesteś jak obcy przybysz w ziemi, jak wędrowiec, który rozbija namiot tylko, aby przenocować? Czemu jesteś jak mąż strwożony, jak wojownik, który nie może ocalić? Przecież Ty, Panie, jesteś pośród nas, a Twoim imieniem jesteśmy nazwani. Nie opuszczaj nas.
Panie łaskawy Boże, spraw, aby nie było suszy w naszych sercach. Spraw, Panie, aby Twoje słowo było jak deszcz, deszcz Twoich błogosławieństw. Pobłogosław tą chwilę, kiedy zebrani jesteśmy wokół Twego słowa. A Twój Duch Święty niech przemawia, dotyka, porusza. Bo bez Jego pomocy żadne Twoje słowo, żadna Twoja myśl nie będzie dla nas zrozumiała. Ale Ty nas prowadź ku Panu Jezusowi. Amen. Drogie siostry i bracia, współczesna literatura chrześcijańska, zwłaszcza taka plakatowa, broszurkowa, uwielbia zapewniać nas o tym, że Bóg jest zawsze z nami. Zawsze nas kocha, zawsze akceptuje, zawsze przebacza i zawsze pomaga, zawsze się uśmiecha, zawsze się troszczy. Jestem przekonany, że takie treści będą coraz bardziej popularne, coraz bardziej lubiane, dlatego że coraz bardziej zaniedbujemy Boże Słowo i to, żeby wgłębiać się w Jego treści i w ten sposób poznawać Pana Boga i to, jak On pewne rzeczy rozumie, jak na nie patrzy. Im dalej jesteśmy od Słowa Bożego, im bardziej Go zaniedbujemy, tym bardziej skłaniamy się ku temu, co nam wydaje się dobre i właściwe. A przecież Pismo Święte jest pochodnią dla naszych nóg, mówi Pismo Święte. To znaczy, że ono rozjaśnia. Ono pozwala lepiej rozumieć i poznawać to, co Bóg do nas przemawia, co do nas mówi. Gdy my wątpimy w to, gdy nie jesteśmy o tym przekonani, no wtedy nasze duchowe zmysły pogrążają się w ciemności. I każdy trzyma się wtedy swojego. To jest podłoże Księgi Jeremiasza. Właśnie takie podejście do Bożego Słowa. Jak zwykle aktualne w każdym czasie. Aby lepiej zrozumieć okoliczności słów naszego dzisiejszego tekstu, rozejrzyjmy się wokół tego tekstu. W poprzednim rozdziale, w rozdziale 13, na początku, czytamy o tym, że Pan Bóg dał Jeremiaszowi pewne zadanie. Powiedział mu: idź i kup sobie lniany pas.
I poszedł i kupił. Następnie schowaj go nad rzeką między skałami. No i poszedł i schował. Po wielu dniach, jak czytamy, znowu doszło Jeremiasza słowo: idź teraz i znajdź ten pas. No i Jeremiasz tak zrobił. Poszedł i znalazł ten pas, ale okazało się, że jest już zupełnie zniszczony. Nie nadaje się do użytku. Przez to, że przebywał w niewłaściwym miejscu zbyt długo. I Pan Bóg mówi Jeremiaszowi tak. Tak jak z tym pasem, tak postąpię z pychą mojego ludu, który wzbraniał się słuchać mojego słowa i trwał w uporze swojego serca. Bo lud pyszny i lud wątpiący w to, że Boże Słowo jest nam potrzebne każdego pojedynczego dnia, staje się jak ten pas. Staje się bezużyteczny. A przecież tak być nie może. Jak pas przylega do bioder człowieka, tak chciałem, aby cały dom Izraela i cały dom judzki, mówi Pan, przylgnął do mnie, aby być moim ludem, moją chlubą, chwałą i ozdobą. Lecz oni nie słuchali. W takich okolicznościach, w wielkim skrócie, powstaje nasz fragment przeznaczony do rozważania. Jest on wycinkiem dłuższej mowy od 11 do 16 rozdziału. Warto sobie dzisiaj w domu ten tekst cały od 11 do 16 rozdziału przeczytać. Nie wiem, czy jest taki fragment w Piśmie Świętym, który by wyrażał w taki sposób żal i smutek Pana Boga, jak właśnie w tym fragmencie. To właśnie w 13 rozdziale znajdziemy słowa: jeśli nie zaczniecie słuchać, moja dusza w ukryciu płakać będzie, moje oko zaleje się łzami, bo trzoda Pana pójdzie do niewoli. Czy znasz takiego Boga, który płacze rzewnymi łzami za każdym razem, kiedy zaniedbujesz Słowo Boże, kiedy nie masz na Niego czasu, kiedy wątpisz w to, że jest ci potrzebne? Bo po co? Że przecież niedziela wystarczy, jeśli już? Czy widzisz tego Boga, który czeka na ciebie w domu? I z tak wielkim bólem i z takim wielkim smutkiem patrzy, jak zawsze wybierasz ważniejsze sprawy. Nie teraz, może później, może kiedyś.
Słuchajcie, mówi Bóg, nadstawcie uszu, nie wynoście się, oddajcie Panu, waszemu Bogu, chwałę, zanim zapadnie ciemność i zanim wasze nogi się potkną o mroczne góry. Jak długo jeszcze będziesz zwlekać? Pyta Pan Bóg. Jak długo? Przez 40 lat takiego nawoływania Jeremiasza nikt nie usłyszał. Nikt się nie przejął. Ani jeden. Natomiast lud Boży wynajmował sobie, wybierał sobie takich zwiastujących, którzy będą mówić pięknie o dobrych rzeczach. Takich proroków, którzy zapewniali, że Bóg jest zawsze z nimi. Zawsze ich kocha i zawsze akceptuje, zawsze przebacza i zawsze pomaga. Zawsze się uśmiecha i zawsze się troszczy. Niezależnie od tego, w jak wielkie grzechy popada lud Boży. Gdy kradną i krzywdzą siebie wzajemnie, nieważne. Bóg kocha, jest i poprowadzi cię. Jeremiasz, podobnie jak Bóg, nie może tego znieść. Nie może tego ścierpieć. To zrozumiałe, skoro Bóg objawił mu swój punkt widzenia, tak dzieje się, kiedy epifania staje się naszym udziałem. Kiedy dociera do nas, wtedy zaczynamy inaczej myśleć, inaczej widzieć. Wiele rzeczy się przekłada, zmienia swoje miejsce i potrafimy zobaczyć więcej i głębiej. W pewien sposób zaczynamy rozumieć, co cieszy Pana Boga, a co Go tak naprawdę boli i co Go smuci. I zaczynamy tym żyć. I tak jak Jeremiasz, nie możemy tego zostawić, nie możemy zrezygnować, bo ta epifania staje się, jak mówi Jeremiasz, ogniem w jego sercu, który pali i nie pozwala nic nie robić. Nie pozwala czekać, bo liczy się tu i teraz, skoro Bóg przemawia do mnie tu i teraz. Gdybyśmy spytali Jeremiasza, czym jest epifania, czyli Boże objawienie się człowiekowi, odpowiedziałby, że zawsze wezwaniem do upamiętania. Jeremiasz by tak odpowiedział, bo jest prorokiem, który najwięcej ze wszystkich proroków mówi o potrzebie upamiętania. Dla Jeremiasza Bóg przychodzi do człowieka, przemawia do niego, działa w jego życiu po to, aby przynieść przełom, aby przynieść zmianę sposobu patrzenia i rozumienia.
Nie po to, aby Bóg nam błogosławił. Nie warto modlić się o Boże błogosławieństwo, kiedy chodzimy swoimi drogami, bo nie ma takiej możliwości, żeby Bóg nam błogosławił wtedy. Ale błogosławieństwo jest czymś, co dostajemy wtedy, kiedy chodzimy Bożymi drogami. Kiedy jesteśmy prowadzeni przez Ducha Świętego i wtedy ono po prostu jest. Po prostu go odczuwamy i wiemy, że w ten sposób Bóg objawia swoją obecność wśród nas. To jest wynik naszego upamiętania. Pamiętajmy też, że w języku Nowego Testamentu wszędzie tam, gdzie występuje słowo upamiętanie, występuje ono w czasie ciągłym, niedokonanym. To jest proces. I o tym mówi luterańska tożsamość, luterańska wiara, że upamiętanie to jest coś, co trwa, do czego budzimy się każdego dnia. Jak zatem rozumieć słowa dzisiejszego tekstu kazalnego? Czy klęska urodzaju, susza, brak wody, jedzenia jest wynikiem tylko wysokiej temperatury? Kaprysu, pogody? Czy nie jest to symbol brak żywej wody, która potrafi nawadniać nasze serca, nasze myśli, nasz sposób życia i bycia? Czy to nie chodzi o to źródło żywej wody, które kształtuje, które ustawia nasze myślenie, nasze patrzenie, nasze życie we właściwy sposób, we właściwym kierunku? Czy to nie chodzi o suszę, czyli o taką rezygnację z tego, co daje życie, na korzyść tego, co nam wydaje się, że jest ważne? Jeremiasz błaga: Panie, działaj wśród nas, ratuj nas. W imieniu ludu Bożego woła: uznajemy, Panie, naszą bezbożność, winę naszych ojców, że zgrzeszyliśmy przeciwko Tobie. Zobacz, co robi Jeremiasz. On jakby stawia się za ludem i w jego imieniu wyznaje grzechy tego ludu, wyznaje to, co widzi. To jest dokładnie nasze zadanie, żebyśmy byli takimi wstawiennikami za lud Boży. Każdy z nas, czy każda z nas. Uznajemy, Panie, naszą bezbożność, a ludzie patrzą na niego i się śmieją. Pukają sobie w czoło. Mówią, że to jest jakaś kpina, o co mu chodzi. Nie rozumieją. Jeremiasz woła, nasze winy świadczą przeciwko nam, ale Ty, Panie, nadziejo Izraela, wybawco, nie bądź jak przybysz, jak gość, wędrowiec, jak wojownik, który nie może ocalić. Czy ktoś przyznał się do słów Jeremiasza?
Ani jeden. No bo to nie do nas, mówili. O czym on mówi? Myśmy są porządni. My wiemy, jak mamy żyć i co mamy robić i czym się na co dzień zajmować. Trwa w naszym Kościele Epifania, czyli taki czas, w którym mówimy w sposób szczególny o tym, że Pan Bóg objawił się człowiekowi. I rzeczywiście tak było. I kilku ludzi coś zauważyło i na to objawienie odpowiedziało. Trochę później w czasie służby Pana Jezusa też widzimy w Ewangeliach, że jest kilkanaście, może kilkadziesiąt osób, które poznały moc Chrystusa w swoim życiu. A dziś? No dzisiaj dokładnie tak samo Pan Bóg w różnych miejscach świata objawia się człowiekowi, by w jego upamiętaniu dać mu nowe życie, kształtować je na wzór Zbawiciela, wyposażać do aktywnej służby w Kościele. Według darów Ducha Świętego każdemu wierzącemu jak uzna, według wskazówek zawartych w Nowym Testamencie. Po to się objawia. Dlatego czas Epifanii w Kościele to wybór, przed którym stoimy i którego podjąć, wydaje mi się, nie jesteśmy w stanie. Może to być albo jedynie wspominanie tego, co było kiedyś. I to jest bardzo wygodne. Dla nas wszystkich. Naprawdę, dla wszystkich nas jest to bardzo wygodne. Wspominanie tego, co było kiedyś. Posiedzieć i posłuchać. Może sobie pomyśleć o jakichś dobrych rzeczach. A potem iść do domu, zostawiając Pana Boga tutaj w tych czterech ścianach. Niech tu siedzi i czeka na nas za tydzień. Albo Epifania może być wezwaniem do szukania Boga. Wezwaniem do modlitwy. Refleksją, co zrobić, aby więcej było Boga tam, gdzie jestem, w tym, co robię, w tym, jak poznaję, rozumiem to, kim jestem, co mnie otacza. Jaka jest Boża wizja na to, co robię? Czego On ode mnie chce? Co ma dla mnie przygotowane? Jak On rozumie nabożeństwo i co zrobić, aby było tym, czym Bóg chciał, aby było. Jaki jest Jego model zboru, Jego funkcjonowania i tak dalej, i tak dalej. Bez końca można było wymieniać. To jest epifania, której potrzebujemy. Czy możemy wybrać właściwie? No nie możemy. I nie wybierzemy właściwie. Nie ma takiej możliwości. Będziemy bronić naszych tradycji i złościć się na ważne sprawy. W tym jesteśmy najlepsi. Ale jeśli Duch Święty poruszy jedną, dwie, cztery, może sześć osób, może więcej. To to będzie Epifania. To to będzie Boże działanie. I nadzieja, która za tym idzie, że Bóg jest pośród nas i że będzie przy nas. Dlatego najważniejszą służbą w parafii jest modlitwa. Dzięki za to, że w niej jesteś, jeśli jesteś. Za każde Twoje zdanie, za każdą Twoją myśl, którą przynosisz Bogu o swoją parafię. Nie rezygnuj, nie przestawaj, ale trwaj razem z nami. Amen.
Dzięki za odwiedziny. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami.